Jak poradzić sobie ze stratą kogoś bliskiego? Naturalny w naturze, ale dla nas tak trudny do zaakceptowania cykl narodziny, życie, śmierć. Od stuleci stanowił przedmiot dyskusji filozoficznych, rozważań, inspirował artystów i myślicieli. Także powodował zadawanie przez całe wieki ludzkości, zadawanie pytania o sens bytu, o sens istnienia. I jest to pytanie, na które każdy z nas musi znaleźć swoją własną odpowiedź. Dzisiejsze nasze spotkanie poświęcone jest zmarłym. Tym, których za życia znaliśmy osobiście i tym nieznanym. Pamięć o nich i te właśnie egzystencjalne rozterki człowieka zawarte są w słowach i dźwiękach, które za chwilę usłyszymy.
Los okazał się dla mnie jak dotąd łaskawy. Mogła mi nie być dana pamięć dobrych chwil. Mogła mi być odjęta skłonność do porównań. Mogłam być sobą, ale bez zdziwienia. A to by oznaczało, że kimś całkiem innym.
Niech twoje sny są cudowne jak żywy świat, gdzie w kępie mchu kosmate ćmy myją swe skrzydła kroplą rosy. A mnie wspominaj smutnie, uśmiechem, słowem Jestem, dopóki jestem, dopóki jestem. A mnie wspominaj smutnie, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem.
Oni myślą, że ciebie nie ma. Jesteś, jesteś, bo jakżeby inaczej można było nie żyć?
Spójrz na lewo. Myślisz, mój Boże, jakie to drzewo piękne. I spójrz na prawo.
Tu jestem w niebie, tu jestem w niebie, a, tu jestem w niebie.